Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w trzecim, trzecim grudnia, no ale wiecie, to będzie drugi jakby vlogmas, hashtag, hashtag dwa. Ym, natomiast jest dzisiaj trzeciego grudnia. Ym, dzisiaj jadę do fryzjera, mam dosłownie dziesięć minut do wyjścia. Jadę dzisiaj na ten botoks, co Wam mówiłam ostatnio. Ale szybko stwierdziłam, że otworzymy kalendarz. Yy, pokażę Wam, co było wczoraj jeszcze. Wczoraj była taka, taka malutka maska. Yy, maska do laminacji włosów o zapachu czekolada mleczna jagodowa. Taka malutka. No, takie coś. W kalendarzu Kubusia Puchatka był znowu pilniczek. Ale z tego, co czytałam na, wiecie, na odwrocie opakowania, to pilniczków będzie tylko trzy sztuki, więc mam nadzieję, że ten ostatni będzie jakoś później, a jutro będzie już coś sensownego. Dobra, nie wiem, jak mam Wam pokazać ten kalendarz, jak go otwieram, więc jakoś, jakoś się postaram. Taki widok musi Was usatysfakcjonować, przepraszam, <laughs> ale on zajmuje połowę parapetu i nie jestem w stanie inaczej tego zrobić. Dobra, o, numerek trzy mamy jakiś taki mega duży tutaj. Tu. Tu, dokładnie tu. Zobaczymy, co tam mamy. Wow! Odżywka humektantowa, wegańska formuła z sokiem z liści aloesu, betainą i kwasem mlekowym, inspirowana zapachem Pawełek wiśnia. O, znowu mamy Pawełek wiśnia. O Jezus. Przepiękny ten zapach jest naprawdę. Ehm, dobra. Stosować, aha, y, dla mocno przesuszonych i szorstkich włosów. To ja. Ale dzisiaj po botoksie już będzie inaczej. Dobra, jeszcze otworzę sobie tamte kalendarze. Dobra, szukamy, gdzie jest numer trzy. Tutaj. Dobra, nie będzie pilniczka, bo jest jakieś okrągłe. Kula do kąpieli. Wow, szkoda, że ja nie mam wanny. Ale to nic, będzie no jak kiedyś. Nawet nie mogę wyciągnąć tego. Jak to jest zapakowane? O, taka zwykła kula do kąpieli. Co mi się wydaje, że ten kalendarz nie był wart nawet tych sześćdziesięciu złotych, a przed promocją w ogóle kosztował chyba sto pięćdziesiąt czy ileś. Masakra. Dobra, i te kinderkowe na szybko sobie otworzę, wezmę sobie na drogę co, to, co tutaj będzie. Mamy Kinder Mini. Mhm. A tu jeszcze nie ściągnęłam tej kokardki. Chyba będę musiała ją ściągnąć w końcu. Jak się ją ściąga? Jakoś ładnie, czy trzeba ją zepsuć? Chyba trzeba zepsuć. Ej, nie, można ją... Dobra, tutaj jest taśma. Jak nie będzie taśmy, to będę mogła ją tak, wiecie, ściągnąć tylko. Znaczy i tak ja ją wywalę, tą kokardkę, ale... No. Dobra, mamy numer trzy.
Jajo mamy. Jajeczko. Miałam niby dać ten kalendarz Hani, ale jakoś tak... To i tak nie jest dużo, jak ja tyle słodyczy w ciągu dnia zjem, więc chyba jednak zostawię oba dla siebie. Dobra, spadam, pokażę Wam się potem po, e, po botoksie już. Jestem mega ciekawa, jak będę wyglądać. E, i, i no, uciekam.
Wyszłam już z salonu. Muszę wam opowiedzieć pewną historię, ale to w sumie za chwilę, jak będę w aucie, bo tutaj samochody jeżdżą. Ale powiem wam, dobrze, że poszłam prędzej, bo pół godziny prędzej mnie pani przyjęła i teraz po prostu mam więcej czasu, żeby jeszcze załatwić, dwie sprawy w sumie muszę załatwić. Jeszcze w Poznaniu i potem jadę, a jeszcze dzisiaj do pracy jadę, więc i to na popołudnie, także wyrobię się, a jest zaraz trzynasta.
No dobra, słuchajcie kochani, e, wracam już do domu, już wszystko pozałatwiałam, mogę się teraz do Was odezwać. Słuchajcie, ja generalnie jestem bardzo zadowolona z zabiegu, mam naprawdę bardzo fajne, gładkie włosy. E, zobaczymy, czy uda mi się utrzymać tą gładkość, czy będę nie dbać tak, jak powinnam i tak dalej. E, natomiast, e, może ja to ściągnę, bo nie słyszę, jak głośno mówię. <laughs> E, więc no, czekajcie, muszę sobie tutaj przedanko zrobić. E, no, więc chodzi o to, że e, to była promocja z okazji Black Friday. E, Botox kosztował dwieście dziewięćdziesiąt złotych zamiast chyba tam pięćset czy ileś, już nie pamiętam. No, dwieście dziewięćdziesiąt złotych. No więc ja szłam z myślą, że zapłacę dwieście dziewięćdziesiąt złotych po prostu. A no wiecie, wszystko było tam okej, okej. I przyszło do płacenia, pani się pyta, czy kartą, czy gotówką, mówię gotówką, dobrze. A ona mi mówi trzysta czterdzieści złotych. A ja mówię, kurczę, trzysta czterdzieści? A ona mówi, tak, bo, ym, bo dwieście dziewięćdziesiąt botoks i pięćdziesiąt gęstość. A ja jej mówię, ale ja nie brałam żadnej gęstości. A ona mówi, nie? No i ja mówię, no nie. No i ona mówi, no to jeszcze sobie sprawdzę tam na aplikacji. Sprawdziła ona na aplikacji, sprawdziłam ja na aplikacji. Ja miałam dwieście dziewięćdziesiąt, a ona u siebie miała dwieście dziewięćdziesiąt plus. No i ten plus, nie? Wiecie, o co chodzi. To może być nawet plus tysiąc, kurde, nie? No, yy, i ona mówi, że tam jak się wchodzi, to się yy, wyświetla, że yy, gęstość
e, od pięciu do siedmiu centymetrów, jak wiecie, zepniecie w kucyk włosy, no to ta, wiecie, to, jak je tak chwycicie, powiedzmy, to jeśli będzie od pięciu do siedmiu centymetrów, to wtedy się dopłaca pięćdziesiąt złotych, a jak tam więcej, to pewnie sto złotych i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, kurczę, ale ja nie mam gęstych włosów, mówię, proszę pani, ja mam bardzo rzadkie włosy, to jest niemożliwe, żebym ja za gęstość dopłacała, nie? Ja mówię, kurde, kto jak kto, ale siebie bym w życiu nie podejrzewała, żebym musiała zapłacić za botoks. Naprawdę w życiu. No. A ona mówi, no ale na pewno pani ma tam y, powyżej tych pięciu centymetrów, a ja mówię, a jak pani to zmierzyła? Bo ona mi, kurczę, nic nie mierzyła, ona tak sobie na oko powiedziała. No i ona wzięła zaraz miarę i mi zaczęła mierzyć. I mówi, no na pewno ma pani więcej, no ma pani cztery i pół, pięć i pół centymetra. Ej, przysięgam wam, tak to zrobiła, tak to mi przekazała. Najpierw powiedziała cztery i pół, a później powiedziała pięć i pół. No i ja z ciekawości sobie zmierzę w domu, nie wiem, czy mi się uda tak to wymierzyć, ale z ciekawości sprawdzę, bo jestem mega ciekawa, naprawdę. Mówię, no kurczę, w życiu nie... To jest mój wielki kompleks, że ja mam tak gęste włosy, że one mi wypadają, nie chcą mi za bardzo rosnąć, a ona mi, kurczę, chce doliczyć pięćdziesiąt złotych za gęstość włosów, gdzie ja tej gęstości absolutnie, absolutnie nie mam. No i ona chyba, tak podejrzewam, że doszła do tego, że faktycznie mam poniżej tych pięciu, e, i powiedziała, że, że no dobrze, jak chcę, to mogę zapłacić dwieście dziewięćdziesiąt, ale na przyszłość, żebym pamiętała, że za gęstość się dopłaca, coś takiego. I ja mówię, no dobrze. Także no zapłaciłam dwieście dziewięćdziesiąt, yy, gęstości, no ja naprawdę nie mam gęstości, ja wam pokażę moje włosy, bo to są moje wszystkie włosy, proszę. To. To. Wiecie, ja się mogę nie znać, ja mogę, ym, nie wiem, mogę po prostu mieć jakieś złudne wrażenia, że one są po prostu, mają poniżej pięciu centymetrów, ale naprawdę no zszokowała mnie ta informacja. Mi by nawet było bardzo miło, jakbym te pięćdziesiąt złotych zapłaciła, gdybym wiedziała, że mam te gęste włosy. Naprawdę bym chciała mieć gęste, ale nie mam, więc no. Także y, dopięłam swego, y, wiecie, ja się nie kłóciłam z tą panią ani nic, tylko jej powiedziałam, no kurczę, ja naprawdę mam rzadkie włosy. No i ona mówi, dobrze, dobrze, proszę bardzo i tak dalej, więc... Więc no, tyle. No, także tak to wszystko wygląda. Wracam do domu i jadę do pracy za niedługo, także tyle.
Dzień dobry, dzień dobry kochani. Słuchajcie, kolejny dzień, czwartego grudnia. E, zaraz sobie otworzymy kalendarze. Słuchajcie, wstałam. Nie wiem jakim cudem, ale wstałam. Byłam w pracy do drugiej w nocy. E, o siódmej musiałam wstać do Hani. E, no więc szybko wstałam do niej, ogarnęłam ją, poszłam znowu spać. I chciałam wstać przed jedenastą, a obudziłam się o wpół do pierwszej. Wow. Nie no, czasami muszę sobie tak troszeczkę dać, naprawdę, bo ja się nie wysypiam w ogóle e, w tym tygodniu. W ogóle jak chodzę do pracy, to się nie wysypiam, więc, e, więc ciężko z tym jest. Ale przespałam się, jest mi lepiej. Tak mi się wydaje, chociaż czuję się taka, wiecie, ospała. E, ale wstałam. Dzisiaj planuję troszeczkę ogarnąć ten pokój na święta. E, pościel już mam wyciągniętą chyba od kilku dni, e, żeby ją przebrać. E, no jakieś tutaj pierdółki chcę zrobić. Kurczę, zastanawiam się, co z tym parapetem, bo naprawdę połowę parapetu zajmuje ten kalendarz. Nie wiem, jak mam to e, pogodzić ze sobą, zobaczymy. E, ale no tak to na razie wygląda. Więc co, otworzymy sobie ten kalendarz i będziemy e, dalej ogarniać. Też jeszcze muszę sobie zrobić śniadanie jakieś. E, kupiłam sobie wczoraj w pracy chałkę mleczną i pokażę Wam taki przepis na takie, mm, nie wiem jak to nazwać, to się nazywa powiedzmy tosty francuskie, ale na słodko e, i właśnie z użyciem chałki. E, znalazłam ten przepis na TikToku i jest, Boże, przepyszny. Naprawdę, jak ja kupiłam chałkę ostatnio, to trzy dni pod rząd robiłam sobie ten przepis, bo tyle tej chałki miałam. Dobra, e, czwóreczkę sobie szukam. Nie będę Wam już, wiecie, mm, pokazywać, bo naprawdę ten kalendarz jest wielki. Jak ja bym puściła, to by on spadł zaraz. Dobra, gdzie mamy? Tu mamy czwórkę, okej. Ojejku! Patrzcie, mamy Pawełka wiśniowego. Ej, ja nie wiedziałam, że w tym kalendarzu są też słodycze. Ja myślałam, że tylko, e, tylko kosmetyki. Ej, zarąbiście, bo dwa kosmetyki ostatnio mieliśmy właśnie o smaku tego Pawełka wiśniowego. I, em, i dzisiaj mamy tego Pawełka. I szczerze Wam powiem, muszę go spróbować. Nie jadłam chyba go, więc spróbuję sobie na szybko. E, wiem, że to niezdrowe przed śniadaniem, ale śniadanie i tak będę miała na słodko, więc dużo to nie zmieni, myślę. Próbujemy. O Jezus, ale ma fajne nadzienie. Mm. Jest, no pachnie jak te kosmetyki, serio. To jest w ogóle chyba gorzka czekolada, jakaś taka. To jest edycja limitowana. W gorzkiej czekoladzie, no.
Ej, mega. Mm. Resztę sobie zjem po śniadaniu, ale jest, jest przepyszny, przysięgam. Dobra, idziemy z następnymi kalendarzami. Ja uwielbiam wiśnie w słodyczach. W ogóle uwielbiam wiśnie, więc jeszcze połączenie gorzkiej czekolady i wiśni. Petarda. Jedziemy dalej. Na szybko sobie prze, przeskipujemy, powiedzmy, te y, kalendarze skinderkowe, bo wiem, że to Was najmniej interesuje. Okej, mamy Szokobonsa dzisiaj w tym kalendarzu. Ostatnio było w tym drugim. A tu co mamy w czwórce? Tu mamy chyba jajko. Kurde. Tak, mamy jajko. Okej. Czyli dzisiaj wygrywa tamten kalendarz. Dobra. I Kubuś Puchatek. To do dzisiaj mamy w Kubusiu Puchatku. Mam nadzieję, że nie pilniczek. <laughs> Chociaż kiedyś ten pilniczek musi jeszcze wyjść dzisiaj. Dzisiaj w tym miesiącu. Co to jest? Bath Salts. Sól do kąpieli. No kurczę, kurczę, lipny jest ten kalendarz jednak. Wiecie, co ja wam powiem? Gdybym mogła cofnąć czas i bym wiedziała, że będę miała ostatecznie ten kalendarz, tego bym w ogóle nie kupowała. Ale, ale spoko. Ja nie mam wanny, <laughs> więc ani kula mi się nie przyda do kąpieli, ani sól. Chociaż sól to sobie mogę do miski i nogi sobie wymoczyć czy coś. No. Yy, I też chyba śniadanie.
Co się dzieje? <laughs> Słuchajcie, idę jeszcze po jajka. Mamy teraz taki koszyczek babciny właśnie na jajeczka. Myszka? <laughs> Oj, kurka siedzi na jajkach. Dobra, czyli jeszcze nie ma. A ty co, już zniosłeś, czy czekasz na swoją kolej, co? Jadzia. No dobra, to przyjdziemy później. Ważna rzecz. Ptaszki, bo wczoraj im nie nasypałam. Tylko przedwczoraj. Więc muszę im dzisiaj jeszcze dosypać. Co tam się dzieje? Jakieś koty skaczą. Co, mamy pustonia? No, dokładnie. Nie ma ptaszków na razie, ale zaraz jak zobaczą mnie, o, coś tam już się zbiera. Zaraz przylecą.
Podejście numer dwa. Czy to są wszystkie kury? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, czyli, czyli nikt nie siedzi w gnieździe. Dzień dobry, dzień dobry, już, już. Kamery ciągniecie, tak? Po prostu. Proszę się przesunąć. <laughs> Uspokój się, przecież jej nie gonię. <laughs> Uhuhu. Tutaj w ogóle było przemeblowanie. I mamy pięć jajek. Cudownie, naprawdę.
Baliśmy się, że jak przyjdzie, wiecie, zima, to one będą mniej znosić, no bo tak zazwyczaj jest. Ale nasze na razie sto procent wydajności, także super.
Fajnie to wygląda, nie? W takim koszyczku. Jajeczka. Fajnie, fajnie.